Siemanko, witam wszystkich oglądających i zgodnie z zapowiedzią zapraszam na relację z lubelskiej giełdy staroci. Ja prosto z Michowa, gdzie robiłem relację z targu gołębi, która będzie dostępna na kanale Ściana Wschodnia. Przenoszę się tutaj na plac zamkowy i co? Wbijam się w tłum, nie ma innego wyjścia. A co się dzieje, to sami zobaczcie. I zaczynamy tutaj takie rzeczy militarne u pana. O, jakieś fajne plomby. Jakie to mogą być okresy? Nawet trzystuletnie. Hu, hu. Guziki. O, nawet kultowa pamiątka z dzieciństwa, czyli żołnierzyki.
Odkupić?
Ta by ci już nie wzięła.
No ta by nie wzięła i ty, tyle dobrego.
Super, dzięki, do widzenia. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Niech mi pan coś powie może o tej porcelanie. Stare to, nie stare, jak to?
Stary, stary Śląsk tutaj przeważnie.
I jakie to są lata?
Okres międzywojenny, a niektóre i starsze.
O, i powiedzmy za taką paterę to ile trzeba dać?
Około sto osiemdziesiąt do dwiustu złotych. Wazon pięćset złotych, to około pięćset złotych.
Ten z kwiatem?
Tak.
Fajny. A taki zestaw kawowy, ten biały?
To jest y, kość słoniowa. Tu nie widać, bo słońce tak daje.
No pada właśnie trochę.
Kość słoniowa osiemset złotych. I to jest y, Fürstenberg Księżna model.
Uuu, zagranica.
Tak.
Super, dziękuję panu. Pana bardzo fajne filiżanki.
Mamy pytanie, no bo mamy tam parę figurek rojalskich.
O, coś w tematyce targu <laughs> zwierzęcego. Fajna papuga.
To nie to, że jakieś tam...
Jakieś takie pieski.
To nie to jest słaby towar? Wiemy, on tani jest ogólnie, nie? Ale nie, ale z drugiej strony tak chodzimy i patrzymy, że prawie w ogóle tego tu nie ma i się zastanawiamy, czy nie ma, bo nie ma, czy nie ma, bo, bo nikomu nie potrzeba, nie? W ten sposób.
A ten ptaszek liście stają?
No, takie fajne stare drzwi od pieca.
Tutaj takie stanowisko z biżuterią. Kolczyki, pierścionki, łańcuszki. Do wyboru, do koloru. Super, dziękuję pani, miłego dnia.
Świnki, co nikt nie ma.
O, proszę bardzo, jakie świnki wypiekane. To jest ciasto drożdżowe?
Ciasto drożdżowe, pieka- cukiernia, lodziarnia Ostrów Lubelski.
Super. Jest pan co miesiąc na giełdzie?
Jestem co miesiąc na giełdzie. To jest chałka, która zajęła pierwsze miejsce z trzech województw.
Aha, w jakimś konkursie.
W konkursie takich trzech województw, mazowieckie, podkarpackie.
A co ona ma takiego wyjątkowego w sobie?
Skład naturalny, skład naturalny, bez żadnych jakichś wspomagaczy.
Mhm. Także jak macie ochotę na jakieś świeże pieczywko, takie nie, niekoniecznie jak ze zwykłej piekarni, to zapraszam. Pan jest co miesiąc na giełdzie tutaj z takim food truckiem.
To pan prywatnie czy z jakiejś tej?
O, i tutaj macie takie fajne rękodzieło. To wszystko jest ręcznie robione.
Tak, tak.
Tak, no to ja tu przyjeżdżam i tutaj po raz pierwszy kolega. Tutaj już od dwóch lat tak jeżdżę z tymi aniołami.
Czyli dominacja motywów religijnych.
Po części.
Na internet?
Tak, proszę pana, na YouTube. Ja nagrywam e, głównie targi ze zwierzętami, gołębie i tak dalej. Tutaj Lublin, Markuszów, Michów, właśnie prosto z Markuszowa jadę z targu gołębi.
To jaki, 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 a to tak.
Jeden kanał się nazywa Ściana Wschodnia, a drugi Syndrom Zbieracza.
Aha, i to tam, tam be, be, będzie to.
Tak, ja dzisiaj to o osiemnastej będę publikował, także będzie można zobaczyć.
Żona tam trafi może na to, zobaczymy.
No. Przepiękne zegary. I to jest wszystko jakoś wydrapane, wypalone? Jak to jest? Niech mi pani powie.
To wypalane jest, no.
To jest taka, no, to się nazywa pirografia.
Wypalanka. Ale świetnie one wyglądają na takim plastrze drewna.
No fajnie, to takie, no super, naturalne takie, nie?
A te kolorowe to są naklejane, tam te kolorowe, nie?
A kolorze, no to takie.
Aha, czyli to to jest taka kalkomania, tak?
Dekupaż się nazywa. Dekupaż, ale też się fajnie wtapia w drewno i później lakier jest na wierzchni i trwałość tak samo jest jak najbardziej.
Dekupaż. Świetnie. Tutaj macie takie fajne figurki porcelanowe. Różne, różniste.
Za taką kaczuchę to ile trzeba by było dać?
sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt.
To by było źle.
Na stoisku z płytami winylowymi duży ruch.
Nie mam internetu.
I tutaj takie macie piękne akwarelografiki, jak pan powiedział, z motywami z Lublina. Wszystkie jakieś widoczki. Piękny zamek lubelski. I za taki zamek ile trzeba by było dać?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. Super, dziękuję panu bardzo, miłego dzionka. A ile takie coś kosztuje? Pięć stów.
Weź to przenieść ten samochód, chyba żeby po, zostawić, podjechać tutaj. No, to jest. W jakiej cenie są te? A może...
Monety. Mógłby mi pan coś powiedzieć na ten temat? No, także słyszycie, niektórzy są tacy, że nic nie potrafią powiedzieć, zapominają języka w gębie. Szkoda gadać, bo tu widzę, pani zakupiła taką kurkę. Coś więcej bym mógł o tym się dowiedzieć?
To są Ząbkowice.
Ząbkowice. Jaka cena była?
To było... Ile daliśmy? sto dziesięć złotych pani zapłaciła.
sto dziesięć, czyli po targowaniu.
Po targowaniu, tak.
No i oczywiście, o to chodzi, trzeba się targować, od tego są targi giełdy. Zapraszamy do Lublina, zawsze ostatnia niedziela miesiąca.
Bulldoga niech pan jeszcze we, yy, skameruje.
Co, bu- buldoga? O, a ile taki buldog się ceni?
dwieście dwadzieścia złotych.
Takie stare lampy naftowe. Niech mi pani powie, to jakieś bardzo stare, czy
Janusz, powiedz panu o tych lampach.
Ta jest bardzo stara.
ta pierwsza?
Tak.
I, ja, i jakie to lata?
A, lata dwudzieste jakieś.
Lata dwudzieste, no, czyli stówę ma. A jaka cena?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tu kolega przeczesuje jakieś pudła ze starymi kasetami. Powiedz, za czym się rozglądasz?
Za kasetami.
No, za kasetami, no ale co, jaka tematyka?
Już nie to.
O. Co to, jakaś ostra muzyka? A, to Prodigy, no to klasyka gatunku.
Prodigy. I pięć złotych. Za samo posiadanie się opłaca.
No pewnie. Taka tablica z wpinkami. Różne motywy. Super. A taki kufer to ile kosztuje na przykład? Taka skrzynia ze skarbami za dwieście złotych. A czy są jakieś skarby? Niestety pusty.
No nie wiadomo.
<laughs> Stare aparaty fotograficzne. Niech mi pani powie, ile one mogą mieć lat.
No to gdzieś tam jakieś pierwsza połowa dwudziestego wieku.
Pierwsza połowa dwudziestego wieku. Kawał historii. Piękne, zdobione zegary. O, nawet takie wybuchowe ciekawostki są. Kiedy w tym Lubartowie będzie?
szesnastego, szesnastego.
Proszę od razu jakąś wizytówkę czy coś. To zareklamujemy.
Proszę bardzo.
szesnastego marca.
Ostatnią, proszę bardzo.
O, także tak jak słyszeliście, pani organizatorka zaprasza do Lubartowa szesnastego marca. A trzecia niedziela to zawsze są Puławy, targi w Puławach. Tam na pewno też się pojawia, także będzie relacja. Jakby się ktoś wybierał na wycieczkę, to walizki, walizki też są. Monety, banknoty. Do wyboru, do koloru. Fajny, bujany, skórzany fotel. Ile, proszę pana, trzeba dać?
Dwie pół stówy.
Dwie i pół stówy. A ile on ma lat? Jakie to lata?
Nie wiem, proszę pana. Nie chcę pana.
Piękna pogoda w Lublinie, ludzi mnóstwo i wystawców, i odwiedzających. Zapraszamy w każdą ostatnią niedzielę miesiąca.
Dzień dobry.
Fani, po, fani pocztówek szukają czegoś dla siebie, a za czym się rozglądacie, jak można wiedzieć?
Tak. Za wszystkim.
Za wszystkim, ale jakieś motywy na przykład takie bardziej lubelskie, czy...
Yy, szczerze wszystkie. Wszystko, co będzie i, i czego nie ma w kolekcji.
Wszystkie. Taki młynek, proszę pana, ile się ceni?
Słucham?
Taki młynek?
Yy, proszę pana, sprzedam go za dwadzieścia złotych.
Za dwie dyszki. A to taki stary na kawę chyba, nie? Bo widzę szufladkę.
Tak, na kawę, tylko widzi pan, że on jest, nie ma jednej części yy, osłony i dlatego tak tanio.
Aha.
To jest stary młynek z drzewa wiśniowego.
A, tutaj, tak? Tutaj brakuje. Nawet coś dla miłośników resorków i innych zabawek. Za takiego jaszczura to ile trzeba dać? Dyszkę.
To są polskie szkła z huty polskich, Ząbkowice, Zawiercie, gdzieś tam jakieś lata takie, wie pan, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, więc proszę pana, tego już nie ma.
O.
Powytukało się, ludzie powyrzucali, bo później kryształy weszły. A teraz moda wróciła i nie ma tego skąd wziąć. My mamy...
Czyli zawsze można przyjechać na lubelską giełdę staroci i coś sobie kupić do kolekcji.
Tak. My mamy sporo, akurat spory wybór, bo lubię te rzeczy, dbam o to, żeby były i tak jak pan widzi, sporo różnych. Tam są przepiękne te patery, jak pan widzi, te duże, głębokie.
No jak tam ustawisz te, te piramidy, to...
No i świetnie, dziękuję bardzo, miłego dnia. Na stoiskach ruch, duże zainteresowanie, każdy coś ogląda, przebiera. W poszukiwaniu okazji.
dziesięć złotych taka miniatura.
Piękne zegary. Stara maszyna do pisania. Takich rzeczy już się nie produkuje. Co to za ciekawostka, proszę mi powiedzieć?
Nie wiem, to nie moje.
Ale to jest jakaś lampa, latarka stara?
Lampa, no, lampa. Lampa chyba naftowa.
Jakie to mogą być lata?
Naftowa. Nie jest jakiś opis. Może osiemdziesiąty drugi?
Oho, ho.
Ale może wcześniej.
Takie fajne słoje apteczne. Taki stary piec. tysiąc sześćset złotych trzeba dać za taki piec.
Barokowy oryginalny piec jest nie do zdobycia teraz na rynku.
Kopia barokowego pieca. Ile takie cudo kosztuje?
osiem i pół tysiąca.
Uhuhu. A to jest z czego zrobione?
Ceramiki.
Super takie stare sza- szalkowe wagi. Lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. A pochodzenie Polska to jest? Szwecja. Za taką starą szalkową wagę to ile trzeba dać?
Za to to jest piąteczka, półtorej stówki.
I jakie to są lata? Niech mi pan coś powie.
Może tam doczytamy się zaraz.
O.
To jest Szperling, no to pewnie może trzydziesty, może czterdziesty. Zobaczymy. Czekaj. czterdziesty siódmy rok.
czterdziesty siódmy rok, kawał historii.
Tak jest.
I co, co miesiąc pan jest?
Tak.
O, pan z Ryk przyjeżdża co miesiąc. Fajnie można porozmawiać, nie ma żadnego problemu, bo to tak powiem panu ciężko u niektórych. Zobaczą tylko kamerę i już wariują.
Ja po wszystkich giełdach i w Puławach jestem, ale w Puławach rzadko teraz, bo akurat dwie giełdy na kupę zachodzą, nie?
Mm.
Ale jak nie, pogoda nie pozwala, to jadę na Puławy.
A takie statko łabędzi, jak pan ceni?
sto pięćdziesiąt złotych. Pięć małych
I matka.
i matka.
A słoń?
Słoń za pięćdziesiąt złotych. Też y, rogi obcięli, bo to z łowców.
To delfin.
Delfin.
To jest porcelana?
Porcelanowy na podstawie drewnianej.
A to takie sztućce, to co to jest?
A to takie też gdzieś tam y, przypadkiem nabyte, nie?
Ale to są platery czy srebro? Co to?
A nie, jakie zwykłe. Za pięćdziesiąt złotych to bym z chęcią się pozbył, nie?
Za pięć dyszek. I patrzcie, wystarczy tylko dobrze zagadać i już mamy nową miejscówkę. Druga nie niedziela miesiąca, czyli prosto z Michowa po targu gołębi będę jechał do Dęblina nagrywać dla was kolejną relację.
Nie ma.
Pani kasuje. To może od razu powiedzmy zainteresowanym, ile to kosztuje, żeby tu się wystawić u was.
dziesięć złotych za metr kwadratowy.
dziesięć złotych za metr kwadratowy. I co, na kroki pani liczy, czy jak? <laughs> Na oko.
Na oko.
Tutaj.
A inwestycja w takie figurki to też nie będzie strata?
No, powiem, powiem tak, każdy coś zbiera.
Każdy coś zbiera, dokładnie. A jak to się mówi, na hobby się nie oszczędza.
No. Mój kolega.
Patrzcie to. Piękna figura takiej papugi. Ogromna. cztery tysiące osiemset złotych.
Ja też, dokładnie. Proszę pana, jaka cena? Ile? sto?
A takie homonto jak się ceni? To homonto. Trzy stówki. Piękny akordeon za pięć stów. A, o, a to co to jest? O to jakieś takie ręczne piły.
Do krojenia tkaniny.
Do krojenia tkanin?
No to jakieś coś grubego, pcha pan i tnie, co nie?
Jeżeli chodzi o pierwszą relację z lubelskiej giełdy staroci, to by było na tyle. A ja już sprawnie się przenoszę tam, gdzie w każdą sobotę się odbywa lubelska giełda zwierząt. Czyli dokładnie na tamten plac. I w następnym odcinku będziecie mogli zobaczyć relację z wyprzedaży garażowej. Czyli taki bardziej pchli targ, który jest w każdą niedzielę. I ja tam też właśnie handluję swoimi znalezionymi rzeczami. Także dzięki za dziś, pozdrawiam, hej.